Jeszcze raz powtarzamy, zwierzę to nie prezent i nie prezent, który potem można zwrócić do sklepu. To był przykład tego, ile takich niechcianych prezentów jest. Z nami jest Sonia Maciuszek, certyfikowany behawiorysta zwierzęcy, trener psów. Z Sonią chcemy porozmawiać o um, trudnym czasie dla zwierząt, trudnym czasie świąt.
Mhm, mhm.
My je kochamy, uwielbiamy i cieszymy się nimi bardzo. Zwierzęta um, często je przeżywają i też te święta są pełne zagrożeń.
Wśród zagrożeń znajdują się między innymi rzeczy tak nieoczywiste jak kwiaty różnego rodzaju, rośliny, na przykład gwiazda betlejemska.
Mhm.
Dlaczego ona jest dla zwierząt groźna?
Jest po prostu trująca. Tak samo jak jemioła, każda jej część i dla psa, i dla kota. Dlatego musimy być uważni, bo ona może gdzieś sobie wisieć wysoko, ale może owoc ten czerwony spaść.
Mhm.
Kotek się bawi, piesek się bawi i okazuje się, że nawet nie wiemy kiedy, a, a spróbowały, bo przecież to jest takie naturalne dla zwierząt spróbować sobie czegoś, czy jest jadalne, czy niejadalne.
Mhm.
Więc wystarczy troszeczkę e, chapnąć, no i nieszczęście gotowe.
Prezenty pod choinką dla szczeniaka też są niebywałą atrakcją, a może się okazać, że w środku jest coś, co niekoniecznie mu posmakuje.
Tak. No tak, jeśli mamy do czynienia z takim psim dzieckiem, to musimy sobie zdawać z tego sprawę, że on nie zna świata i nie wie, bada i bada też za później.
Smakuje świat.
Tak, smakuje dokładnie. Kubki smakowe są niesamowitym, niesamowitym źródłem informacji, e, więc y, próbuje, eksploruje, uderza, patrzy, czy, czy coś będzie szczekało. No i to naprawdę może być znowu e, trudna sytuacja.
To teraz choinka. Czy samo drzewko jest niebezpieczne dla zwierzęcia?
E, jakby obgryzanie nie, natomiast e, wszelkie dekoracje szklane, tak. E, ciasteczka, czekoladki, e, tak. No i sama choinka ma taką konstrukcję, która bardzo zachęca do wspinania się. I znowu mamy kota, no to będzie próbował.
Mhm.
Mamy psa, e, spróbuje. Więc lepiej ją e, trzymać, mocować mocniej, tak, wziąć sobie
Umocować?
Mhm.
jakieś takie ozdoby, które nie zbiją się, nie tłuką. E, no i bez, e, bez apetycznych e, zawieszek na pewno. Plus e, łańcuchy, tak, jedzie, coś jedzie na zewnątrz. Plus łańcuchy, to te anielskie włosie. Przecież jak ktoś to połknie, to się może owinąć, przy, przykleić do jelit i też ciężko się te, tego później pozbyć.
Połknie.
Mama, daj mi prezent, mówi piesek. No i teraz pytanie, jakie prezenty sensowne można kupić czworonogom, bo ty, widzę, postawiłaś też na e, zabawki, no nazwijmy to edukacyjne,
Mhm.
Rozwijające.
Mhm.
które w jakiś sposób psi spryt wykorzystują.
Tak. Dawaj, dawaj.
I jakie to są rzeczy na przykład?
No przede wszystkim chodzi o to, że, żeby pies miał radość. Jeśli mówimy o tym uczciwie, to każda taka zabawka powinna odpowiadać jakiemuś elementowi łańcucha łowieckiego. I teraz, jeśli mamy psa, który bardzo łatwo się pobudza i chcielibyśmy troszeczkę go tonować, chcielibyśmy, żeby się wyciszał, to kupujemy zabawki, które będą aktywizowały u psa lizanie, wylizywanie.
Mhm.
E, takie, do których można umieścić jakiś pasztet psi, e, trochę masła, trochę serka, e, tacki do wylizywania. E, to są też świetne zabawki, które będą e, mówiły psu, że tu jest jakaś bez, Dziewczyny, jest wszystko w porządku. Karetka jechała, więc jest wielka wrzawa.
Ktoś idzie. No przecież pilnuje
E,
Ale to jest pies
domu.
tak.
stróżujący, także...
Oczywiście to są, to są niepozorne małe pieski, ale funkcje znają swoją psią.
Znane Brytany. Tak.
E, więc wylizywanie, wyciszanie e, i kości do gryzienia. E, my nie doceniamy tego, jak bardzo ważne jest gryzienie, rozkruszanie, rozczłonkowywanie, oskurowywanie dla psów, dlatego kości preparowane, kości z różnymi nadzieniami, no i wszelkiego rodzaju e, gryzaki naturalne. To...
Jak jesteśmy przy jedzeniu, Soniu, to czy mogę zapytać o jedzenie z naszego ludzkiego stołu?
Mhm. Tak. Mhm.
Na przykład Sonia już wspomniała, że czekolada absolutnie nie, bo to jest trujące dla psa.
Na pewno nie. Co jeszcze?
Jasne, czekolada, e, kutia, rodzynki, winogrona, e, ksylitol. Teraz dużo osób przechodzi na dietę, rezygnuje z cukru i myśli sobie, no dam kawałek ciasta. Nie, nie można. E, jeśli chodzi o orzechy, to są, często są na naszych stołach, natomiast one są dosyć kontrowersyjne. I najnowsze badania mówią, że najgorsze jest, są makadamia, ale z drugiej strony, jeśli pies zje orzech, to może się też udławić. Także jeśli mamy psa, który całe życie je orzechy włoskie, jest okej, to jest okej.
A co z opłatkiem? Bo czasami niektórzy no, idą, idą, że tak powiem, po, po, po bandzie i się dzielą z pieskiem opłatkiem, który ma pewną symbolikę też, no, ludzką raczej.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Możemy. E, nie jest, wiadomo, że nie kilogram, <laughs> tylko symbolicznie. No ale tam jest głównie mąka, gluten. Gluten nie jest zdrowy, ale nie, nie zaszkodzi aż tak. Jeśli mamy taką potrzebę, żeby zaakcentować to, że pies jest członkiem pełnowartościowym rodziny, no to możemy.
Jestem z, z tego pokolenia, gdzie moja babcia szła jednak do koni i dzieliła się opłatkiem ze zwierzętami.
Mhm. Mhm.
Taki był zwyczaj.
No taki piękny gest.
Tak, piękny zwyczaj.
Mhm.
E,
Piękny zwyczaj jest też taki, że twój piesek postanowił zwrócić na siebie czyjąkolwiek uwagę. Skoro już mama nie chce na mnie teraz zwracać uwagi, to pójdę sobie do wujka Marcina.
Prosić o adopcję. Słyszała, że masz drugiego psa, może przystojny.
Tak, może będzie coś z tego. Słuchaj, a, a powiedz, czy są jakieś zagrożenia związane z tym, co w Sylwestra też jest dla psów kłopotliwe, czyli różnego rodzaju niepokojące dźwięki, ruchy w domu, hałasy, to wszystko, co może być dla psa drażniące, tak,
Tak. Mhm. Mhm. Mówimy o kontekście świąt cały czas, tak?
tak, tak, cały czas.
zapachy unoszące się z kuchni, to wszystko jest nowe dla niektórych zwierząt.
Mhm, mhm. Tak. Najbardziej niebezpieczni są goście, a naj, najbardziej niebezpieczne są dzieci, tak.
Dzieci.
E, czyli e, te wszystkie huki, dziewczyny, no chodźcie tutaj troszeczkę do nas. E, czyli e, to wszystko, co ta cała wrzawa, która przynosi e, ze sobą gości, e, jest, no goście są troszeczkę tacy nieokiełznani, tak.
Nieogarnięci.
E, może przyjść jakaś ciocia z wujkiem i uważać, że psa się tak traktuje, że psu się daje kości z indyka, że psa się przytula, że pies ma coś robić i zaczyna e, filozofować, że no, nasz pies jest niewychowany, e, dawać jakieś porady, więc my musimy być bardzo asertywni. Musimy stawiać granice, musimy dbać o dzieci, tak.
Uwaga, uwaga na dzieci, bo dzieci właśnie często są ofiarami pogryzienia.
Mhm.
E, a często jest to nie wina niestety dziecka, tylko, znaczy psa, tylko dziecko było za gwałtowne, zbyt penetrowało uszy albo dotykało za mocno i pies tego nie wytrzymał.
Tak. Tak, tak, oczywiście. Mhm. Tak. E, No dzieci mają tendencję do tego, żeby traktować e, psy jak pluszaki. No i wyglądają niektóre rzeczywiście jak pluszaki. Natomiast czasami na odwrót e, interpretują komunikację. Pies warczy, a im się wydaje, że się śmieje. E, przytulają, ubierają psy. Mnie osobiście pies też e, ugryzł w dzieciństwie. Ja go wcześniej ubierałam, przebierałam za księżniczkę, po czym na nim usiadłam. No i nie wytrzymał, ugryzł mnie.
Myślałaś, że to jednorożec.
I co zrobili opiekunowie? Zbili psa.
No tak.
No bo, no bo nie, nie widzą tej całej sytuacji, tego kontekstu. E, czyli przede wszystkim nie możemy psa zostawić na pastwę losu z dzieckiem i dzieci oprócz tego edukować.
To jeszcze, to jeszcze ostatnie pytanie. Niektórzy uważają, że należy zwrócić się do weterynarza i wziąć środki uspokajające dla zwierząt, na przykład w wypadku Sylwestra. Czy jesteś zwolenniczką takiego wyciszania zwierząt?
E, Czasami trzeba, natomiast jest dużo suplementów, które możemy wcześniej e, podawać, tak?
Podać?
Takie pod-, podnoszące nastrój, e, e, delikatnie uspokajające, naturalne przede wszystkim i je możemy już podawać znacznie wcześniej, teraz możemy się tym zainteresować. E, Natomiast najgorsze, co możemy zrobić, to dać takie substancje narkotyczne w dzień Sylwestra albo jeden dzień przed, które sprawią, że pies po prostu, czasami one działają tak, że następuje zwiotczenie mięśni, a pies dalej słyszy albo słyszy jeszcze bardziej.
Mhm. Mhm.
Także e, trzeba mm, jakby wysłuchać jakiejś sugestii weterynarza, sprawdzić sobie to, co powiedział, ale przede wszystkim trzeba o tym wcześniej pomyśleć, bo też można zrobić terapię, przygotować psa na to wszystko tak, żeby nie było traumy.
Myślę.
Twoja przyjaciółka daje sygnał, że koniec rozmowy.
No weź się zajmij, mama, mną.
Mama, zajmij się mną. A my sprawdzimy, co państwo sądzą o różnych kwestiach związanych z naszym programem, pisząc komentarze, które czyta Robert Stockinger i za chwilę nam dostarczy informacji wprost od was.
Powiedz to tak jak w tym filmie. A czytał?
Czytał Robert Stockinger.